Prosto po Pucharze Polski w polskim tańcu sportowym chciałbym się podzielić refleksjami. Na tańcu się może nie znam tak jak sędziowie, nawet na pewno, ale to, co widziałem, to cudowna rzecz, która rozwija zawodników w podziwie do siebie. Młodzi zawodnicy nieustannie mówili o swoich umiejętnościach, o choreografii, o tym, co przed nimi za chwilę się wydarzy, czyli pewne napięcia i o tym w podsumowaniu tego, czego dokonali. Więc edukacja sportowa i uczestnictwo sportowe jest po to, żeby zawodnik nabył wewnętrznych, człowiek, żeby nabył wewnętrznych zasobów, żeby siebie podziwiać, a przy okazji 1000 osób podziwiało tych zawodników, czyli taniec sportowy przy odpowiedniej ocenie i upodmiotowieniu dziecka może dawać to, czego wszyscy pragniemy. Podziw do samego siebie i podziw innych. Wielkie dzięki.